Zapraszamy na cykl wywiadów z Agnieszką Kostrzewą, która opowie Wam, dlaczego warto zamieszkać w Marbelli, jak wygląda życie na Costa del Sol oraz na co warto zwrócić uwagę przy zakupie nieruchomości w tym wyjątkowym zakątku Hiszpanii. Najważniejsze według mnie z tym, z czym my się borykamy, bo sama o tym wiesz, to jest to, że dzwoni do nas klient, który nie trafia z polecenia. Okazało się, że zadzwonił do 5 różnych agencji międzynarodowych między innymi i ma 5 albo 10 doradców.
Tak.
To, co jest istotne, żeby ludzie wiedzieli, że praktycznie pracujemy, tutaj większość nie ma wyłączności, my mamy wszystkie nieruchomości, które znajdują się w bazie danych, jeśli chodzi o sprzedaż. I namawiałabym tych, którzy chcą się tutaj przeprowadzić i szukają nieruchomości, znaleźć jedną agencję, nie mówię tutaj, że to musimy być my, czy chociaż dwóch agentów, ale nie więcej, dlatego że będziecie Państwo mieli namieszane w głowie. I na końcu dnia mieliśmy sytuację właśnie w zeszłym tygodniu, gdzie przyjechała pani codziennie z każdą inną agencją oglądała, na końcu trafiła do nas i stwierdziła, że wróci, bo ona już nawet nie wie, co oglądała i co chciała kupić. Każdy przekonywał ją do swoich nieruchomości. To, co chciałabym też podkreślić, bo jesteśmy jednym z niewielu biur z polskimi korzeniami, a wszystkie mówimy po polsku w naszym biurze, że my bierzemy całkowitą odpowiedzialność tak naprawdę za to, co mówimy naszym klientom i że nie możemy opowiadać, to powiem bzdur, bo tak inaczej nie można tego nazwać, że można mieć stopę zwrotu z inwestycji 15 czy 20%, proszę Państwa, to nie istnieje. A są agenci, którzy pracują, freelancerzy, którzy pracują z telefonem komórkowym i obiecują takie rzeczy. Oczywiście do nich, do biura Państwo nie zapukacie w przyszłym roku, jeżeli będziecie chcieli Państwo zweryfikować to, dlaczego tak się nie wydarzyło, ze względu na fakt, że po prostu zmienią numer telefonu, wyjadą. Nasze biuro istnieje długo, jesteśmy również członkiem, to mi się wydaje, że warto tutaj podkreślić, członkiem Leading Property Agents of Spain, czyli organizacji, która zrzesza najlepsze agencje nieruchomości tutaj na Wybrzeżu, ale które, żeby być członkiem tej organizacji, trzeba wykazać się właśnie takim dużym protokołem uczciwości, który my wypełnialiśmy od wielu, wielu lat. No i myślę, że jesteśmy jedną z niewielu agencji, która ma ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej, gdyby kiedykolwiek któraś z nas popełniła błąd, bo oczywiście błędy mogą ukryte znaleźć się, ale od tego oczywiście staramy się jakby Państwa uchronić i siebie też. Na to pracują kancelarie prawnicze, z którymi współpracujemy, także myślę, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy, wybrać naprawdę jedną, maksymalnie dwóch agentów i tam, gdzie Państwa chemia i serce najbardziej pokazuje, że czujecie się Państwo z tą osobą, że darzycie się Państwo wzajemnym zaufaniem.
Jeszcze kontynuując ten wątek, wiesz, ważne jest to, że faktycznie jak mamy klienta, którego mamy przez 2-3 dni, czy powiedzmy tydzień, tak jak przyjeżdżają z ludzie, to wiadomo, że pierwszego dnia często weryfikują się ich oczekiwania. Żona chciała coś innego, mąż chciał coś innego, znajdują wspólny mianownik. Czasami jest to podniesienie budżetu, czasami jest to zmiana z mieszkania na dom. Różne historie przerabiałyśmy i wtedy jeden agent może faktycznie Państwa prowadzić cały czas, słuchając Państwa komentarzy i faktycznie znaleźć tą wymarzoną nieruchomość. Natomiast jeden dzień pokazując praktycznie, no, mamy ręce związane.